Nie może być roku, w którym ja nie zagram w Medal of Honor Allied Assault na tym kanale. To musi być codziennie, to musi się stać jakąś tradycją. Tym razem będziemy grali multiplayer, bo czemu by nie? Zobaczymy, czy w ogóle ktokolwiek w to gra. Kim ja chcę być? Aliantami czy tym? A obojętnie. Obojętnie. I tymi, i tymi będę popełniał zbrodnie wojenne. Zacząłem od śmierci. Doskonale. Cudownie. Zacznijmy naszą cudowną przygodę w Algierii. Niedługo się wybieram do Maroka. O ty chuju parchaty! Coś mi się wydaje, że chyba strzelam ślepakami. I tym razem wyjątkowo chodzi o grę. A gdzie tu ciekawski jajo zagląda, ha? Czego szuka? O kurwa! Dobra, kochani, nie możemy tak się dawać. O kurwa! <laughs> Dobra, może jednak możemy. Nieważne, nieważne. To nadchodzi. A co tutaj słyszę? Nieważne. Nieważne. O! <laughs> Kolego. Głuptasku. Czego tu szukał? A gdzie? Co mnie tu... A to ten! To ten znowuż, to ten! Proszę ode mnie się odpierdolić. Do Polaka strzelasz. A gdzie? O kurwa. Przepraszam, nie miałem do czynienia. Chuj ci w dupę. <laughs> Co ja więcej mogę... Czuję się wyruchany. Aimbot hacks, hackers, dobra, dziękuję za takie wyzwiska. Ty, czemu on go chciał pobić na odległość? Co to jest? Polska rodzina na zdalnym? Kurwa, won! Oj, to granat trzyma kolega i pewnie jebnie. Dokładnie. Ja się domyślałem, co tutaj mnie spotka. Spierdalajcie. Do widzenia, żegnam. O, witam. <laughs> No ten, no chuj się bawić nie umiesz. No dobra, zabawmy się. <laughs> Lubię takie zabawy. Oho. Zostałem wezwany. O, a witam, dzień dobry. <laughs> Witam, koleżko. Spodziewałem się ciebie. Albo te bronie są strasznie niecelne, albo ja jestem strasznie niecelny, albo oni są bardzo wytrzymali, albo ja nie wiem, co się tutaj dzieje. Jest bardzo dużo prawdopodobieństw, bardzo mało odpowiedzi na... <laughs> Jednak tu chcę, jednak tu. Coś mi podpowiada, że gra nie gra czysto, nie? Jakby... <laughs> Coś mi delikatnie mówi, że chyba się zesrałem. Oj, nie w tym kierunku. Już nas niewielu. Nie, wielu, wielu. Zaprawdę potężne... O ty gnojku. Snajper mnie. O ja pierdolę! <laughs> Zabiłem Odyńca. No kochani, ładnie nam tutaj to wszystko ewoluuje. Naprawdę, patrząc na to, jak późno doszliśmy do tej gry, to jestem zadowolony z naszego postępu. Tak, zaprawdę jestem zadowolony. Jaka jest następna mapa?
Ocie, chuj Stalingrad. Ja już słyszę naszego koleżkę, który zamiast strzelać wybrał dzisiaj język przemocy i się bije z każdym. O, tam był jakiś Obersturmbannführer. Idący niecnie w naszym kierunku. Ja chyba wolałbym grać Niemcami, wiecie? Bo Niemcy mają STG. I to mnie przekonuje do grania Niemcami. Również obywatelstwo pruskie jest tutaj całkiem dużą. <laughs> Co tu się stało? Chłop ocipiał! Ocipieli wszyscy! A tamten jeszcze przeżył to wszystko, ocipienie całe. Dobra, chowaj się. O, kurwa! Odyniec ma tylko 8, ale to jest wiek, amunicja czy <laughs> lata za molestowanie dzieci. Co? Czego masz 8? No chyba cię sobie jaja robisz! Przepraszam najmocniej, czemu nie ma killcama? Cóż ja... O kurwa. Skacz, skacz, skacz! To będzie bezpieczniejsze, siemano! Widzisz? STG co tu robi? STG to jest kurwa potęga. O kurwa, w oknach siedzą i celują. Dobra. Dziękuję ci za darmowe kile, naprawdę jestem bardzo ci wdzięczny. O, do widzenia. Siema. No pistoletem to będzie upokorzenie, dziękuję, że zmarłeś. O kurwa, dobrze przeżyję. Ach, przecież to jest... O! Przecież to jest Medal of Honor. Jakbym mógł spaść z 12 km, to bym przeżył. Tu już dwóch się tu kręci jak gówno w przeręblu i mnie biją. Bierz HP i spierdalaj. No to był źle skoordynowany atak. Ja wiem, że można... No chuja wafla. <laughs> Bardzo mi się podoba, że już nie jest Baszalot, tylko teraz to jest Sir Baszalot. Okej. <laughs> Uj, chuj. Czy naprawdę w całym tym budynku nie mam żadnego wroga? O kurwa, jest wróg! Jest wróg! A rzekłbym nawet od tyłu, jest a wróg! Dzień dobry. Czy tutaj zostałem kogoś? Nic nie nastawionego do mnie, kto by chciał na przykład dotknąć moich kul swoim ryjem. Ale to dalej brzmiało horny. Muszę sobie nabić wynik, bo trochę chujnia. O Jezus Maria, zostałem rozstrzelany przez Boga! Patrząc na to, gdzie ja leżę.
No jak ty to przeżyjesz, to się wkurwię. Wkurwiłem się. <laughs> Nie mogę być gołosłowny. Dzień dobry. Tutaj jeżeli ta broń odpowiednio trafi, to to naprawdę jest w stanie zrobić duże kurwa kuku. Tak, tylko odpowiednio trafiające STG to jest niestety bardzo rzadki okaz w tej grze. Tylko nie wiem z czyjej perspektywy. Kurwa, chowaj się, chowaj się. No, tutaj. Do stajenki. O kurwa, no wszędzie on jest, on mnie prześladuje. Ja zaraz pójdę na inny serwer, on tam też będzie. Jak Boni Dydy. Co tu się wydarzyło? Czy naprawdę za mało zawartość magazynka w niego wpakowałem, żeby go zabić? Czy naprawdę za mało zawartość dwóch magazynków w niego wpakowałem, żeby go zabić? O, witam koleżko. No, no, no. Well, well, well. Where the fuck... Gdzie on jest? O, siema. Głupio by było, jakbyś mnie teraz <laughs> zabił. O kurwa, ty mnie nie zabiłeś, ale zabił mnie twój kolega. On jest kurwa wszędzie. Jest Baszalot, Baszket, Balba, Baszminton, Baszmanator, Baszmiszfusz. Kurwa, czekaj. Tu się za dużo dzieje. Czekaj, bo tu jest co tu się wydarzyło? Ja aż udaru dostałem. Jest Baszmiton, Baszmaton, Baszketbal, Basztaton, Baszminton. To wszyscy oni są, to jest jedna rodzina. Co tu się odkurwia? Dobra, kochani, ja kończę jako czwarty. Lecimy na inny serwer, zobaczymy, jak oni się tam bawią. Ja jestem Niemcem, ja? Okej. Ja tutaj będę szedł i próbował. O, witam, dzień dobry, dzień O, zabiłem Noah Juan. Juan. Juan Noah. Ja się nie dławię, nie mam udaru, ja wymawiam jego ksywę. Koleżanko, koleżanko, o kurwa, Panie Boże. Czy tam jest wróg? Czy tam są wrogowie. Mam <gasps> Chojanka, o ja pierdolę! Czy tutaj są prezenty? Są granaty, zajebiście, no. Całkiem dobry prezent, przemyślany. Jakbyście chcieli jednak spełnić moje marzenia, fajnie jakby takie granaty znalazły się na przykład w domu. To by było już w ogóle dobrze. Obstawiajcie. No, kogo ja powiedziałem? Kogo ja powiedziałem? No dlaczego? Aha!
No zapraszam. O kurwa! Okej. Całkiem czysto. O kurwa! Czysto to w twojej dupie jest może. Ja jebie. Dobra, jesteśmy za słabi na ten serwer, <laughs> spierdalamy. To szybko poszło. Czym jest freestack, kochani, się zapytacie? Otóż kojarzycie, grają w berka, to tu będzie berek zamrażany. Czyli o co tu chodzi? Jak jesteśmy zabici, jesteśmy w takim czerwonym znaczniku. Wówczas nasz teammate może do nas podejść i nas odmrozić i się odradzamy. Jeżeli się nie odmrozimy, jeżeli cała drużyna zostaje zamrożona, no to przegrywamy po prostu. Tak jest. Ja mogę tutaj go odmrozić, jeżeli przeżyję. Dobra, odmroziłem go chyba. Innymi słowy, to się może dla nas bardzo fatalnie zakończyć. Dobra, zabij go i proszę odmróź mnie. Dobra, jesteśmy odmrożony, zajebiście. Dobra, to jest dwóch wrogów zamrożonych. Bardzo kurwa dobrze. Bardzo niedobrze się tu stało. Zaczekajmy, bo tu ktoś zaraz przyjdzie. O kurwa! <laughs> Troszkę się przeliczyłem. Kurwa, nas jest 6, ich jest 11. Bardzo niedobrze. Nas jest 4, o chuj! Przygotujmy się. O kurwa, zostałem chyba w plecy. Dobra, kochani, gramy w tryb Capture the Flag. Musimy zdobyć flagę nieprzyjaciela. Jesteśmy, no kurwa, Niemcami, nie zgadniecie. Po raz kolejny. I gramy na taki serwer, że mamy tylko broń drugą i chyba broń piątą? Nie, tylko broń drugą. Czyli tylko na rifle! O, szajsl. A co tu się dzieje? O, dobra, ja się go trzymam, bo <laughs> jakoś ufam mu. A co to kurwa jest? Co ja mu mogę zrobić? Mogę przycisnąć przycisk? Co tu się dzieje? Czy on jebnie? Ja cię kurwa dosięgnę. Kasztaniarzu. Może ja też muszę zacząć tak chodzić. Nie, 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 nie. To mi dużo nie da. Dobra, kochani, ja wiem, jak ich wystrychnąć na dudka, że tak to ujmę. Grzecznie i pięknie, mianowicie, patrzcie to. Patrzcie to. Tunele Stalina, proszę was, kim on był? Tunele Matinia, to jest kurwa to. No. Nie należę do osób gibkich. Co najwyżej do osób brzydkich i to też, kurwa, no to akurat z sukcesami od wielu lat. Kutku i prawdopodobnie wyjdziemy im na plecach. Zaraz zobaczymy, czy ktoś tu jest. Nie ma tu nikogo, dobra, to zaraz zobacz, co się dzieje. <laughs> Dziękuję. A teraz, <laughs> przepraszam najmocniej, wczułem się. Wydaje mi się, że właśnie, ja go kilka razy chyba trafiłem.
Dobra, tam ich idzie, idzie, idzie. W chuj, chłopie, chowaj się. No właśnie, a mówiłem. No kurwa, weź sobie poradź. Dzień dobry. Czy tu jest czysto, w miarę, pusto? Fajnie i w ogóle. Jak pięknie, jak doskonale! Kurwa! O Jezu! Co ja robię? Chyba mi się podoba ten tryb, a bałem się troszeczkę wchodzić w ten serwer, bo wydawał mi się on śmierdzić kutasem. Natomiast okazuje się, że nie jest wcale aż tak źle. Czy ktoś tu spadł? Doskonała mapa po prostu do takich broni. Czy my gramy teraz w ten? O kurwa, my teraz gramy we freestack. Mamy teraz freestack, znowu gramy w tego. Znowu gramy w berka zamrażonego. No. O, jak doskonale! I co teraz? Co teraz, kurwa? Nie dowierzasz! Siema, kolego. Czy muszę cię wcisnąć? Nie, wystarczy, że... O ty chuju. Co tu zagląda ciekawskie jajo? O kurwa, o kurwa, proszę nie, na przykład. Nie, nie. No, to trudno. <laughs> Z 5 na 12, jeżeli chodzi o wrogów. Przepraszam. Dobrze. No nie wierzę! Przecież to był idealny strzał prosto między oczy. Czyli wbrew. O kurwa, przepraszam, zapatrzyłem się na koledze. A boję się do okna podchodzić w tej grze. Ludzie są pojebani. Człowiek to dziwna bestia jednak. No dawaj go. Dobra, chowaj się. Dobra. No, powrót, powrót. I wygraliśmy, tak jest. I to jest kurwa powrót przez wielkie P. Chyba na pewno. No, wydaje mi się, że tutaj doszło do pierdolenia. Gdyż wydaje mi się, że moja kula hartnęła głowę wroga, który stał tam. Boję się tego, do co się to może wydarzyć. Ale dobra, znam tę mapę. Dobrze! Wykurwiście, wykurwintnie! Jak widać po moim skillu. Kim ja jestem? A jestem aliantem, dobra. To już wiem przynajmniej, do kogo strzelać. Będę jak niezłomny wódz. A kto tu wchodzi? A kto tu wychodzi? A, nieważne. O, chyba ktoś strzelił w drzwi. Prawdopodobnie mają snajperów i prawdopodobnie mają ich tak samo niebezpiecznych jak zawsze.
Dawaj, szybko, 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 szybko. Dobra. Tutaj, tutaj, tutaj. Dobra. Zamknij drzwi. O kurwa, A co się stało? Jakiś Ahmed Egyptian Army mnie zastrzelił, ale ja Ahmeda ni chuja nie widziałem. O jego istnieniu wiem tylko z kronik. Nie podoba mi się rodzaj gry, który tutaj panowie i panie prezentujecie. Gra na cwela, czyli używanie karabinów snajperskich w grze, w której się nie używa karabinów snajperskich na co dzień. Przepraszam, przepraszam, przepraszam. Czy mogę się odwołać do Trybunału Konstytucyjnego? Dlaczego? Ty kurwa nie umarłeś, zjebie. Idź pierwsza. O ty kurtyzano jedna. No to do chuja wafla, przepraszam najmocniej, czy ja strzelam ślepakami? O, dziękuję ci bardzo, że dałeś się zabić. O, proszę cię bardzo, ty też mi się dałeś. <laughs> Kurwa, German who? <laughs> Bakra. Postójmy tu chwilę. Tu był wróg, tu był wróg. A kto? No z szafy! Tutaj był koło lampki nocnej. A już wiem, czemu się zgasić nie chciała. Kurwa, wszystko się zrobiło jasne. Nasi tutaj, no niedobrze, niedobrze, niedobrze. Albowiem, proszę mnie wpuścić do środka. Kurwa, będzie zemsta. Dobra, jednak jebać to zemstę, jebać mnie, jebać ten serwer. A teraz wam pokażę, kochani, coś, na co niestety nie możemy pograć, mianowicie Crazy Server Mods 2. Crazy Server 2 Mods. To jest serwer, na którym ja spędziłem najpiękniejsze lata mojego dzieciństwa, jeżeli chodzi o gry wideo. Na tym serwerze w 2012 roku, kurwa, po pierwsze to był jeden z bardziej ogrywanych serwerów, po drugie doskonały. Dlaczego ten serwer jest tak lubiany, tak kochany? Głównie dlatego właśnie, że mamy tutaj zmodowany kompletnie serwer. Tutaj mamy same czyste mody, mody na tyle pojebane, że są co najmniej ciekawe. No tu mamy choćby wyścig jakimiś chuj wie czym, motorówkami czy czymś. Nie wiem, jak to za bardzo oceniać. Tutaj na każdą jedną mapę, tych map jest tutaj ponad 20. Jest jakiś inny mod, który przewiduje, nie wiem, Prop Hunta, Death Run, co tam jeszcze, grę w piłkę nożną, wyścigi, jakiś właśnie Sylwester, jakiś tryb z bombą tam pamiętam był. Generalnie no to... Ach, to był taki piękny serwer, tak pięknie ogrywany. No teraz niestety nikt tu nie gra, jestem pierwszym i prawdopodobnie ostatnim graczem dzisiaj.
I wchodzę tutaj tylko po to, żeby była nostalgia po prostu, co nie? Tutaj z ludźmi się jakoś poznawało, miało się jakieś znajomości, że po prostu o danej porze danego dnia się wchodziło na ten serwer i się grało. Najpiękniejsze lata po prostu u babci. U babci, jak byłem na wakacje, to się spędzało właśnie na tym serwerze. Grało się tutaj. Raz na czas się szło na kawkę i jakieś ciacho. Ciacho się kończyło grając w tę grę, pisząc z ludźmi. Co to były za cudowne czasy? Nie pamiętam teraz, czy to było w 2012, czy to ja miałem 12 lat. Czyli albo to był 2012, albo to był 2014, ale wydaje mi się, że to było na przestrzeni tych lat po prostu, co nie? Że... Bo ja na pewno nie było tak, że ja jedne wakacje tylko przegrałem na tym serwerze. Co to nie? Serwerze, to ja się dołączę i ktoś tu dołączy i będzie można rzeczywiście chociaż minimalnie... A co tu kurwa Zeus się wkurwił? Spierdalamy. Jak ja bym chciał. Szkoda, że tu nie ma jakiejś społeczności tego serwera, żeby móc się z nimi ugadać. It me fudare, jakiś typ. O kurwa, co tu się dzieje? Kochani, nowy rok nastąpił. Oto co się dzieje. Oto co się dzieje. In loving memory of It Me Foodie Dare, który w tym roku niestety zmarł. Mam nadzieję, że jak ja umrę, to będę też upamiętniony na tym serwerze. No i kochani, dopływam do tego wyścigu sam, niestety, sam jedyny wygrany na tym serwerze. Co w związku z tym? Tak jest, ponownie. Strzał fajerwerek, kochani, to jest Sylwester, to jest Sylwester. A jeżeli Sylwester, no to życzenia sylwestrowe. A ja z tego miejsca życzę wam, kochani, z okazji tego Sylwestra, udanego nowego roku. Żebyśmy spokojnie mogli w 2026 przeżyć, bawić się i korzystać z życia. Bardzo wam dziękuję za to, że byliście ze mną przez ten rok i wierzę, że będziemy razem przez 2026. Trzymajcie się i do zobaczenia w nowym roku.